Szanowni Państwo, witamy na dzisiejszym meczu. Wszyscy cieszymy się ze wspaniałego widowiska. Prosimy jednak o zachowanie ostrożności i niezakłócanie spokoju.
Witam Państwa, Dariusz Szpakowski wraz ze mną na stanowisku komentatorskim Włodzimierz Szaranowicz, a przed nami ligowy spektakl.
Witamy Państwa w meczu pierwszej kolejki. Dziś mamy zaszczyt komentować prawdziwy szlagier. Zespół gospodarzy ostrzy sobie zęby na grę w europejskich pucharach. Podejmuje dziś drużynę, która z pewnością będzie chciała obronić tytuł mistrza, więc pewnie zawalczą o komplet punktów w tym spotkaniu, który dałby im zastrzyk energii. Już nie mogę doczekać się pierwszego gwizdka.
No, podczas okna transferowego sprowadzono nowego zawodnika.
Zobaczymy, jak się odnajdzie w nowym środowisku.
Pierwsza akcja w tym meczu właśnie przed nami. Murawski, Wojtkowiak, Wąkiewicz, Ubiparip, Kiełb. Precyzyjne podanie. Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Fabio Concentrao. Dobra wrzutka w pole karne, może być groźnie. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Dobrze teraz odebrał piłkę na skrzydle. Błaszczykowski. João Moutinho. To typ pracusia, zawsze wszędzie go pełno. Dobrze, uwolnił się spod opieki. Ach, było blisko.
Dobrze wypracował sobie pozycję. Wystarczyło pokonać bramkarza. Strzelił jednak tuż obok bramki.
Polański. Rzeźniczak. Polański. Robert Lewandowski.
No strzela, broni, ale piłka w grze. No mają przywilej korzyści. Czy uda się? Był gdzie być powinien. Obronił, ale jest szansa na dobitkę. Pytanie, gdzie jest obrona? Aut na wysokości pola karnego, jeśli dobrze to rozegrają, mogą zaskoczyć obronę. Centra w pole karne, będzie niebezpiecznie. Bezpańska piłka, uwaga! Strata i przy piłce rywale. Polański. Wydaje mi się, że nie było spalonego, ale sędzia jest odmiennego zdania. Pereira.
Szanowni Państwo, przypominamy, że rzucanie jakimikolwiek przedmiotami w oficjalną maskotkę jest surowo wzbronione i nie będzie tolerowane.
No zobaczmy, czy sobie poradzi. Dobrze podał. Za szybko stracili. Ubiparip.
Osoby naruszające ten zakaz zostaną natychmiast wydalone ze stadionu.
Enriquez. Semir Stilić. Wilk. I odbiera przy linii bocznej. Wybiega na pozycję. Ładne zagranie. Jest okazja. Gol! Pokonał bramkarza. Bardzo ciężko jest go upilnować w polu karnym.
On ma instynkt zdobywania bramek, ale słyszałem prywatnie także i kobiet.
Kiełb. Enriquez. Murawski. Wąkiewicz. Enriquez. Sędziowie czasem przerywają takie akcje gwizdkiem.
I psują widowisko, ale tutaj mieliśmy przywilej korzyści.
Wilk. Szaleńczo atakuje obrońca. Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry. Iwan Dziurdziewicz. Semir Stilić. No, dobra okazja będzie. Dostrzegł partnera. I będą rozpoczynali z rzutu rożnego.
Końcowy gwizdek po pierwszych czterdziestu pięciu minutach.
Szanowni Państwo, przypominamy kibicom drużyny goszczącej, że ze względów bezpieczeństwa po zakończeniu meczu muszą pozostać na stadionie aż do chwili otrzymania informacji od policji, że mogą opuścić swoje miejsca. Przepraszamy za utrudnienia.
Ciekaw jestem, czy druga połowa, która się rozpoczęła, przyniesie nam rozstrzygnięcie. David Luiz. Rzeźniczak. No, zupełnie jakby byli na treningu. Kapitalne wymiany piłek. João Moutinho. Złe krycie i napastnik będzie miał... Broni! Piłka wychodzi w pole. No i przejęli w ostatniej chwili. Dobrze, teraz tylko wybić. Maciej Rybus. Czy to wykorzysta? Centra groźnie. Dośrodkowanie w pole karne i prosto w obrońcę. Udanie. Brawa za to przejęcie w polu karnym. Rzeczywiście dobre podanie. Jakub Wilk. Pięknie podał. Czy to wykorzysta? No nie, takich sytuacji nie powinno się marnować.
To się może zdecydowanie zemścić.
I będzie rzut rożny. Pojedyncza zmiana, zastrzyk świeżej krwi. To powinno przynieść efekty, bo przecież przegrywają. Tracą piłkę. Kapitalna centra. Akcja zatrzymana. Mamy aut, wystarczy dobrze to wykorzystać. Są blisko pola karnego. Aj, teraz strata. João Moutinho. Fabio Concentrao. Kontynuują atak. Mają teraz okazję. Nie złapał tej piłki, będzie niebezpiecznie.
Semir Stilić. Wojtkowiak. Wąkiewicz. Iwan Dziurdziewicz. Semir Stilić. Ubiparip. No i mamy stratę piłki. Maciej Rybus. Czy to wykorzysta? Brawo, ładnie odebrał w polu karnym. Ach, szkoda, strata. Kriwec. Jakub Wilk. Kriwec. Polański. Robi się niebezpiecznie. Kapitalne zagranie. Oddaje strzał. Ależ piękna bramka. Kiełb. Jakub Wilk. Wilk. Kriwec. Jakub Wilk. No i odzyskali piłkę na własnej połowie. Błaszczykowski. Rzeźniczak. Fantastycznie się urwał. Szansa! Piłka już poza boiskiem i oto rzut rożny. Zagrał piłkę głową, daleko od bramki.
Była to niezła okazja.
Ubiparip. Żua. I w tym momencie sędzia kończy to spotkanie. Zaczęli imponująco. Pierwszy mecz naprawdę znakomity.
Komplet punktów i zapowiada się udany sezon, tym bardziej, że naprawdę wyglądają, że są w formie.
No to był wspaniały mecz. Szkoda, że się już skończył. Ja też będę kończył. Żegna Państwa Dariusz Szpakowski. Życzę dobrej nocy.